Cześć, siemanko widzowie, z tej strony OskiBossGry. Dzisiaj zagramy na najnowszej wersji w Minecrafcie, to czyli wersji 1.21 już jest i przetestujemy nową broń w akcji, bo zawalczę z moim kolegą i mamy trzy totemy, nasze kół się prezentują tak. Będziemy budować się drewnem, mamy kilofy i tak wygląda nasza arena. Są tu też miny, na przykład tam widać, o. No i zaraz zawalczymy. Chodź się przywitać, przeciwniku. Tam gdzieś idzie. O, jest.
Boję się chodzić.
No siema.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy walczyć. To ustawiaj się tam, nic na żadną minę nie nastąpi.
Na zgodę piąteczka.
Dobra. Lecimy. Ustawia się Szymon i będziemy lecieć. Przerobię, żeby miał więcej bloków. Takie taktyczne zagranie. Dobra. 3, 4, lecimy. Dobra, już podlatuję. Bo to jest właśnie nowa rzecz, która wylatuje z, można powiedzieć, podróbek chińskich Blaze'a.
Jak to nie siadło?
Nie, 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 nie.
<laughs>
Dobra. Taktyczny odwrót. No nie!
Oj, ale
Dobra, jest. Dobra, trafione. Easy. Nawalamy go tym. Wiem, że tu widzowie nic nie robi. Ale okej. No nie, no jak ty? Czemu nie strzelaj we mnie tym?
nie mogę stać z boku.
Dobra, wypadł.
Szybka marchewka i lecimy dalej. Nie, bo to chyba będziemy walczyć do...
No
Będziemy...
i widzowie, możecie oczywiście dać lajka i subika, jeśli film wam się spodoba i chcecie więcej takich filmów, gdzie na przykład będziemy testować nowe rzeczy, które weszły. Bo widzowie... Oj, oj, oj.
<laughs> Walił.
O, pierwsza mina wybuchła. Nie! Oj. Nie, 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 siad stąd.
Ja ile to bije?
To ciekawe.
Uff.
Ale przeżyłeś. Dobra, trzeba kolejną deaktywować minutę.
Ogólnie widzowie, to jest naprawdę OP.
Ja tak.
Nie, no nie strzelaj tym, nie strzelaj tym.
Tak się wczoraj czułem.
Ale flame'a na tym nie było.
Jak ty dostałeś? W nogę dostałeś. Halo, ska. A ty co tu stoisz? Mam fula.
Dobra. Wojan Gaming, widzowie.
No.
I ogólnie, widzowie, mam pomysł. Dobra, wyrzucamy jeden totem. Bo do dwóch wystarczy, do dwóch wystarczy.
Czego?
Lecimy dalej.
Spal te totemy chociaż coś.
Dobra, coś. Dobra.
Uważaj. O! Sikier, o nie.
Siadło chyba mi. Nie! Czemu uciekasz? O kurde! Dobra. Ile dostałeś?
No.
Dobra, widzowie, mam.
Szczerze mówiąc, spadłem dopiero pierwszy raz, dwa serca mi spadły. Ja się zregeneruję, bo mam fulla prawie. Szybka regenka. Tak.
No ja pierdzielę, widzowie. Ja tym trafiać nie umiem nowym urządzonkiem.
Dobra, walczymy się. Nie, to walczymy, aż ser komuś padnie chyba, nie? No to... O! Nie, gdzieś wpadłem.
Aha, no co za chłop. Co za chłop.
Jasieczka! Ale lipa jest, dobra.
S?
Kurde.
S, widzowie, S.
No.
Easy, easy. Nie no.
No ja nie zdążyłem, no!
S win. To będzie na tyle. Wygrałem. Cześć i papa.
Aha!
Pa. <laughs>